My chcemy Wam przedstawić całkiem inną wizję, alternatywę do tego, bo tak jak wiele środowisk, wielu ludzi, z którymi my rozmawiamy na co dzień, uważamy, że ta droga nas w tym momencie, w tym momencie nie doprowadzi do niczego.
Alternatywa.
Na pewno nie w tych wyborach. Na pewno nie w tych wyborach. Być może kiedyś. To, co my proponujemy, jeżeli będziecie wy wdrażali w swoich, w swoich domach, gdzie ty jesteś tym, jak to było w tym reklamie, mistrzem, tak?
Zostań, zostań bohaterem w swoim domu.
Bohaterem swojego domu. Pamiętajcie, my też budujemy swoją alternatywną gospodarkę. My jesteśmy w, w, w kontaktach z przedsiębiorcami różnymi, którzy też są po naszej stronie. I my też w pewnym momencie nie jest wykluczone, że będziemy mieli swoje media dosyć mocne, swoją gospodarkę.
Co jest, co znowu jest fajne, że ludzie przez tą pandemię, przez teraz tą wojnę, znaczy wojnę, wojnę na Ukrainie, ogłupiani przez y, telewizję, zauważają sami, że to wszystko już jest niespójne i coś jest nie tak.
Być może w krainie U. Daj spokój.
Są ludzie, którzy dostali tą szprycę, tak, i sami już mówią, gdzie na początku y, radzili jeszcze innym członkom rodziny, znajomym, żeby, żeby to przyjęli, a dzisiaj już kwestionują, że chyba źle zrobili, tak?
Tak.
I że jak będzie kolejny atak y, pandemii, bo już nam zapowiadają, że oni nie przyjmą tej, tej szprycy i tak dalej. Czyli słuchajcie, społeczeństwo jest coraz bardziej świadome. Fakt, że jeszcze dzisiaj jest leniwe, leniwe, ma tylko takie zrywy, y, kiedy nam te kajdany bardziej narzucają, ale, ale my już potrafimy się jakby wyłowić, że, że wiemy, kto myśli, kto, kto jest zdecydowany jakiegoś, jakiegoś działania.
Tak.
Może dlatego, że jesteśmy dzisiaj jeszcze trochę za mało liczni i nie mamy jakby swoich mediów. Gdyby, gdybyśmy mieli swoje media, to ta...
Tak. Pracujemy nad tym, ale, ale wiecie, to powoli idzie.
No tak, no tak. To byśmy w ten czas mogli nagle się skrzyknąć w danym dniu.
Oj. Dokładnie. Tak.
Y...
Tak jak T V N zwołuje błyskawica na przykład i mówi, dzisiaj idziemy, jest nas dziesięć tysięcy albo sto.
O tak, no tak.
I już są, tak?
No tak.
To jest wojna. To jest wo-, wojna, tylko całkiem nowy typ wojny i my musimy tutaj w to się uzbroić, żeby tych ludzi naszych chronić w całkiem nowy sposób. I my to realizujemy. I wy, którzy macie podobne spojrzenie, dla których zbieranie i bieganie z tymi papierkami podpisów pod, pod listami, pod rejestracją partii nie jest, jest stratą czasu, no zapraszamy Was do, nasz, do kontaktu z nami, z Kasią, z Adrianem, z Piotrem, ze mną.
Rejestracją, rejestracją partii.
Stowarzyszenie Świt, jesteśmy ze Świebodzic, ale utrzymujemy bardzo bliski kontakt z Wałbrzyszanami, wolnymi Wałbrzyszanami. Bardzo Was popieramy, jeśli chodzi o odłączanie się od systemu oczywiście.
Odłączyć się od systemu nie ma możliwości. Niektórzy piszą do mnie albo dzwonią, pytają się: Grzegorz, ty się odłączasz od systemu, jak to zrobić, powiedz mi, jakie pismo trzeba wysłać? No, no nie ma czegoś takiego. Odłączanie się naszej wersji, znaczy naszej, no każdy ma tu jakąś swoją drogę tego odłączenia z systemu, to jest maksymalne uniezależnianie się na każdej płaszczyźnie naszego życia.
Autentyczne odłączenie od systemu.
Czy to jest edukacja, tak jak my robimy swoją edukację pozasystemową, czy to są media również, które my wszyscy tu robimy swoje w jakimś sensie media, Czy to jest niezależność żywieniowa, taka, którą my też jako strażnicy realizujemy, mając swoje kurczaki. Więc i mając swoich rolników, sadowników. Bo kiedy...
To wtrącę ci takim hasłem, bo ktoś powie, co robić. Jak masz zakładać partię, to lepiej załóż ogródek.
O, to jest bardzo dobre. Zamiast par...
Odłączenie się od systemu, czyli tworzenie własnych enklaw, własnych właśnie niezależności od systemu, czyli mieć swój, swoją przestrzeń, mieć jakąś działkę, jakieś pole, na którym mamy dom, mamy altankę, a nawet może na, nawet tylko namiot, gdzie mamy powiedzmy studnię albo możliwość pozyskania wody deszczowej, gdzie na tej przestrzeni możemy wypoczywać z dala od tego całego zgiełku i cyrku systemu, gdzie możemy uprawiać różnego rodzaju rośliny, warzywa, drzewa owocowe.
Siatka powiązań.
Wymieniali się, tak, doświadczeniami.
Siatka powiązań tych ludzi, którzy, którzy, którym się nie podoba system, którzy chcą tworzyć obok i do nas ludzie piszą, robią szkoły, robią kooperatywy, odłączają się, starają się, starają się być niezależni. I to się dzieje, kochani. Tego nie ma jeszcze na masową skalę. Ale my mamy kontakt z takimi ludźmi, którzy do nas...
Mamy gospodarstwo, gospodarstwo rolne, ogrodnictwo, gdzie uprawiamy warzywa w sposób w dużej mierze naturalny, tak? Czyli, czyli zgodny z naturą, tak jak to się kiedyś uprawiało, nie stosując albo ograniczając bardzo mocno chemię, która degraduje środowisko, degraduje przestrzeń, wodę, gdzie powiedzmy warzywa czy owoce, czy zwierzęta, które jedzą też te, też te rośliny, też w sobie mają tą chemię, tak? Która dla nas jest szkodliwa, a w gruncie rzeczy nawet można powiedzieć uszkadza nasz organizm. Tak?
I w końcu się ta siatka połączeń ze sobą tak zwiąże, że oni nie będą mieli narzędzi, żeby to przerwać. Bo to jest bajką, jak mówi wam jeden z drugim działacz ze Śląska, że tego się nie da zrobić. Bo oni nie mają takich sił, jak wystarczy te sto tysięcy ludzi, którzy powie stop. No nie mają takich sił, żeby tych ludzi spacyfikować. I nie będzie tak.
Policji jest sto tysięcy chyba.
Więc o to tu chodzi.
Tak, my, my z tego żyjemy, czyli raz, że, raz, że my to robimy, tak, raz, że, tak, my raz, że robimy to dla siebie, a dwa, że mamy tego wszystkiego więcej, jest to nasz biznes, tak?
I zarabiacie na tym, bo to jest gospodarstwo rolne.
I sprzedajemy na pobliskim placu targowym.
Ostatnie doświadczenia ostatnich lat yy, sprawiły też ogromną zmianę w moim zachowaniu, w moim życiu. Yy, zaczęłam, yy, do tej pory tego nie robiłam, Ro-, wyhodowałam pomidory w yy, donicach, ale zaczęłam hodować yy, również yy, ogórki, porę, seler, sama dla siebie, prawda? Yy, lub do przyjaciół, jeżeli yy, obrodzi, yy, sałatkę, wszystko dla siebie. No i oczywiście staramy się Zbierać wspólnie, dyskutować na różne tematy, utrzymywać te kontakty.
Jak byłem dzieckiem, to słyszałem, że nie wolno, nie da się i tak dalej. Jak dorastałem, nie da się, nie wolno, nie da się, to niemożliwe, nic wnusiu nie zmienisz.
Tak. Nie zmienisz.
Wstajcie się tam synku, kuzynie i tak dalej, znacie kolego, nic się nie da. Potem byłem przedsięb- już byłem dorosły, studia i tak dalej, nie da się, zawsze tak było, jak świat światem. Potem już dorosłość, przedsiębiorczość, gdzieś chciałeś zmieniać urzędy i tak dalej, to od kolegów, znajomych, rodziny słyszałeś też i innych przedsiębiorców, to się nie da, tego się nie zmieni, zawsze tak było. Ale żebym ja myślał, że wejdę do środowiska, które mieni się antysystemowym lub wolnościowym, tak? I ja tu też ciągle od pół roku słyszę,
Że się ustosunkuje jeszcze.
od pół roku, od, pół, od półtora roku słyszę, nie da się, to nie wypali, tego nie zmienisz, zostaw to.
Mamy, mamy kilka studni, także mamy też pozysk wody własnej. Fakt, że mamy miejską wodę i jest jeszcze ona podłączona do budynku mieszkalnego. Aczkolwiek myślimy o tym, żeby podłączyć własną studnię i korzystać w domu. U nas występuje problem, woda nie jest czysta, ma duże zażelażenie, żelaza ma dużo. I teraz trzeba ją filtrować, tak? I jest to dość kosztochłonne, pracochłonne, aczkolwiek myślę, że wejdziemy w ten temat i odłączymy się tak samo, jeśli chodzi o wodę.
Mhm.
Myślimy tak samo o jakimś niezależności energetycznej. Mamy agregat prądotwórczy, ale myślimy o jakichś ogniwach, ale to jest wszystko przyszłościowe i jesteśmy w trakcie, tak? Czyli świadomość jest dość duża i działamy w tym kierunku.
I jeszcze jedna ostatnia sprawa, najważniejsza. Pamiętajcie, najważniejsza sprawa to jest edukacja. System edukacji, nie przepraszam tych walczących nauczycieli, ale to, co nam zgotował, to, jakich wyszkolił nam profesorów, inspektorów, naukowców, to jest skandal. Ten system trzeba budować od podstaw i ma być oparty na małych kooperatywach ludzi samodzielnie myślących, indywidualnych.
Ja, ja obserwowałam również y, właściwie poprzez znajomych w Holandii, że są takie, y, u nich są takie właśnie przedszkola, żłobki, prawda, prywatne, czyli osoba prywatna, która ma swoje dzieci, ma y, ewentualnie y, y, możliwość, prawda, i ona zakłada sobie y, taki żłobek czy przedszkole, państwo dotuje je i dzieci są bezpieczne, nie muszą w wielkich grupach prawda, przedszkolnych uczestniczyć, są to małe grupy, dzieci mniej chorują, rozwijają się intelektualnie znacznie lepiej, bo więcej czasu można im poświęcić. Także uważam, że to jest wspaniała sprawa. Dzieci powinny uczyć się rzeczy właściwych, a nie rzeczy niewłaściwych. Historia nie powinna być zakłamywana, więc jeżeli dzieci mają mądrych rodziców, to oczywiście zostanie, zostaną im właściwe wartości przekazane. Natomiast no, dzisiaj nasz system edukacyjny niestety Y, u, bardzo kuleje i jest fatalny. Dlatego ja uważam, że powinniśmy zakładać takie te szkoły, y, żeby tą młodzież naszą, która dzisiaj niewiele interesuje. Jest dużo młodzieży, ja rozmawiam z młodzieżą, no, dużo jest takiej młodzieży, która no po prostu ta, nie jest zbytnio zainteresowana. Polityka ich nie interesuje, oni gdzieś sobie siedzą w tych komputerach, tak jak powiedział Harari, dać im gry, prawda, i telefonik i jeszcze nie daj Boże coś gorszego, to oni wtedy będą zainteresowani tym i, i takie społeczeństwo hodujemy. Jestem przeciwna temu. Powinniśmy młodzież edukować, edukować właściwie. Chciałam powiedzieć, że nie powinniśmy zapominać o działaczach, czyli tak jak Grzegorz, który poświęcał się, jeździł na protesty i tak dalej, narażał się prawnie, dzisiaj ma takie niewielkie wsparcie, po prostu, a powinien je mieć.
Narażał.
Powinniśmy o takich ludzi, ludziach pamiętać, bo oni tego wsparcia niezbędnie potrzebują. To są ogromne emocje, mało tego, to są ogromne wydatki finansowe. Trzeba dojechać do tego sądu, do tamtego sądu, stawić się na rozprawę. Prawnicy, to jest nie, ogromnie kłopotliwe, a przede wszystkim wyczerpujące psychicznie. I ja uważam, że naprawdę powinniśmy, chociaż przynajmniej lokalnie, jeżeli nie mamy możliwości, bo przecież my jako emeryci też nie mamy jakichś wielkich pieniędzy i zasobów finansowych, żeby powiedzmy po całej Polsce jeździć, ale przynajmniej lokalnie wspierać tych ludzi, to jest, uważam, moje za- i nasze zadanie.
A ja jeszcze apeluję do koleżanek, kolegów, żebyście, żebyśmy sobie nie skakali do gardeł, e, bo to jest bardzo ważne.
O! Bardzo.
Jeżeli wy będziecie pluć na ludzi, ludzie będą pluć na was. Nie będziecie mieli poparcia e, i nie róbcie w ten sposób, bo to do was wróci. Dwukrotnie, trzykrotnie. Robicie naprawdę świetną robotę. I róbcie to. Możemy się nie zgadzać z pewnymi rzeczami, tak? Wy idziecie w tą stronę, my idziemy w tą stronę, ktoś idzie w tą stronę. Proszę bardzo, róbcie to, co robicie, my będziemy robić swoje, każdy niech robi swoje.
Pamiętajcie, że systemy, różne systemy upadały w historii świata, różne cywilizacje właściwie i tym, którzy zarządzali tymi cywilizacjami, wydawało się to nierealne, że są tak mocni, tak potężni i tak panują nad światem, że to jest niewykonalne. Ale często historia pokazuje jakieś niekonwencjonalne działania powodowały, że byli tak zaskoczeni, że z czasem te, to, ten, to, ta ich potęga ginęła. I pamiętajcie, że zmiany systemu najlepiej się robi czymś, na co system nie jest przygotowany.
Czymś nieszablonowym.
Dokładnie.